Z okazji świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu przede wszystkim radości, spędzenia tych świąt w gronie rodzinnym, w gronie najbliższych, ogrzewania się w towarzystwie tych osób, które kochacie, chwili wytchnienia od codziennego pędu, od codziennych obowiązków.
Przede wszystkim życzę Państwu w imieniu swoim, pana ministra Kierwińskiego, pana ministra Mroczka, Szymańskiego, pani minister Roguskiej i obecnego razem ze mną pana ministra Leśniakiewicza przede wszystkim wspaniałych świąt. Świąt rodzinnych, w rodzinnej atmosferze, w zapomnieniu i spokoju i świąt, które dadzą Państwu chwilę odpoczynku od Państwa codziennej pracy.